Cześć, wiele z Was powiedziało nam, że po aktualizacji do nowego systemu iOS osiemnaście bateria szybciej się rozładowuje. Jest to problem, z którym borykało się wielu użytkowników, a sama firma Apple ogłosiła, że jest to błąd oprogramowania. W związku z tym wydali nową wersję iOS osiemnaście, która ten problem naprawia. Jak możecie to naprawić? To bardzo proste. Wchodzimy w ustawienia, to działa zarówno na iPhone'ie, jak i iPadzie z iOS osiemnaście. Teraz przechodzimy do sekcji ogólne, a następnie wybieramy aktualizacja oprogramowania. Teraz czekamy, aż pojawi się nowa aktualizacja oprogramowania. Klikamy zaktualizuj teraz i to wszystko. Po zaktualizowaniu oprogramowania problem z baterią powinien zostać rozwiązany. Jeśli mimo to nadal będziecie mieli problem, możecie udać się do autoryzowanego punktu Apple, aby sprawdzili, czy problem nie wynika z uszkodzenia samej baterii, czyli sprzętu hardware. Do zobaczenia, dziękuję.